Astrid Lindgren, Dzieci z Bullerbyn, część pierwsza, rozdział 16. Serdecznie zapraszam. Wielka Śnieżyca. Opowiem teraz o wielkiej śnieżycy, jaka miała miejsce tuż przed gwiazdką. Tatuś mówił, że była to największa zawieja, jaką kiedykolwiek widział. Już od początku grudnia Lasse co dzień powtarzał w drodze do szkoły: zobaczycie, że na święta nie będzie śniegu. Robiło mi się przykro za każdym razem, gdy tak mówił, gdyż bardzo pragnęłam, żeby był śnieg. Ale jeden dzień upływał za drugim, a nie spadł nawet najmniejszy płatek. Aż tu, wyobraźcie sobie, właśnie w samym tygodniu przedświątecznym, gdy siedzieliśmy w szkole i zajęci byliśmy rachunkami, Bosse krzyknął: spójrzcie, śnieg pada. I rzeczywiście padał. Ucieszyliśmy się tak bardzo, że zaczęliśmy wszyscy krzyczeć hurra. Pani powiedziała, żebyśmy wstali i zaśpiewali Nadeszła już zima. Gdy wybiegliśmy na przerwę, na podwórku szkolnym leżała cieniutka warstewka śniegu. Wydeptaliśmy dużą ósemkę w śniegu i biegaliśmy w kółko po niej krzycząc: hip, hip, hurra! Tak, lecz już więcej śniegu niż teraz nie będzie, powiedział Lasse. Gdy szliśmy do szkoły następnego dnia, śnieg sięgał nam po kostki i jeszcze wciąż padał, lecz Lasse mówił: więcej śniegu w żadnym razie nie będzie, a i ten zdąży stajać do świąt. Lasse wcale jednak nie wiedział, co będzie. Zaledwie zdążyliśmy wejść do szkoły, śnieg zaczął walić jeszcze większy. Był tak gęsty, że za oknami było zupełnie biało i nie widać było nawet szkolnego podwórka. Padał przez cały dzień. Zerwał się silny wiatr, śnieg walił, a wiatr tak wył, że w końcu pani zaniepokoiła się i powiedziała: nie wiem, jak wy, dzieci z Bullerbyn, będziecie mogły dziś wrócić do domu. Spytała nas, czy nie byłoby lepiej, gdybyśmy zostali u niej na noc. Mieliśmy na to szaloną ochotę, lecz wiedzieliśmy, że w Bullerbyn będą się bardzo denerwować, jeśli nie wrócimy na noc. Powiedzieliśmy więc, że nie możemy zostać, a wtedy pani powiedziała, że najlepiej będzie, jeśli pójdziemy do domu zaraz, zanim będzie ciemno. O 1:00 wyszliśmy ze szkoły. Ach, jakież były zaspy, a jaki wicher! Musieliśmy iść zgięci w pół. Czy jest już tyle śniegu, że ci wystarczy? Spytała Britta Lassego ze złością. Przecież to jeszcze nie święta, odpowiedział Lasse, lecz ledwo słyszeliśmy własne słowa. Szliśmy i szli, I szli. Trzymaliśmy się za ręce, żeby się nie pogubić. Śnieg sięgał mi wysoko za kolana i muszę przyznać, że wtedy niezbyt prędko można się posuwać naprzód. Wicher przenikał na wskroś i zrobiło się tak zimno, że zdrętwiały nam palce u nóg i rąk. W końcu tak mnie rozbolały nogi, że powiedziałam Lassemu, że muszę na chwilę usiąść i odpocząć. Nawet nie ma o czym mówić, odpowiedział Lasse. Anna też była zmęczona i chciała odpocząć, lecz Lasse powiedział, że to niebezpieczne. Wtedy Anna i ja zaczęłyśmy płakać, bo już nie wierzyłyśmy w to, że kiedyś dojdziemy do domu, do Bullerbyn. Byliśmy dopiero w połowie drogi. Nagle odezwał się Olle. Zajdźmy do szewca. Nie może nam chyba podgryzać nosów. Anna i ja chciałyśmy iść do szewca, nawet jeśli nam poobgryzał nosy. Wicher dął tak silny, że wiało nas niemal przez drzwi do chaty szewca. Nie ucieszył się zbytnio, gdy nas zobaczył. Co dzieci mają do roboty na dworze w taką pogodę? Spytał. Nie mieliśmy odwagi mu powiedzieć, że pogoda nie była taka, gdy wychodziliśmy z domu. Zdjęliśmy z siebie palta, usiedliśmy i przyglądaliśmy się szewcowi, jak łatał buty. Byliśmy strasznie głodni, lecz nie mieliśmy odwagi mu tego powiedzieć. Szewc ugotował sobie kawę i zjadł parę kromek chleba, ale nas nie poczęstował. Tu było zupełnie inaczej, niż gdy przyszliśmy do Christine w czasie burzy. Gdy zmierzch zapadł, śnieg przestał padać i wiatr ucichł. Lecz zaspy były tak wielkie, że nie mogliśmy sobie wyobrazić, jak nam się uda przedostać do domu. Och, jakże tęskniłam do domu, do Bullerbyn, do mamy i do mego łóżka. Aż tu nagle, wyobraźcie sobie, gdzieś daleko zadźwięczały dzwonki u sanek. Pobiegliśmy szybko do okna i wejrzeliśmy. Był to tatuś, który jechał pługiem śnieżnym. Otworzyliśmy drzwi i zaczęliśmy wołać na niego, mimo iż szewc krzyczał: nie wpuszczajcie mi do domu zimna. Tatuś okropnie się ucieszył, gdy nas zobaczył. Powiedział, że teraz jedzie pługiem aż do wielkiej wsi i że zabierze nas w drodze powrotnej. Tak też zrobił. Pozwolił jechać na pługu Annie i mnie, a reszta dzieci szła za nami. Teraz droga zrównana była pługiem gładziutko, więc nie było to żadną sztuką.
Gdy zajechaliśmy przed dom, zaniepokojona mama stała przy oknie w kuchni i wyglądała. Lasse, Bosse i ja dostaliśmy gorącego rosołu z kluseczkami, a było to najsmaczniejsze ze wszystkiego, co dotychczas kiedykolwiek jadłam. Zjadłam 3 talerze. Potem zaraz poszłam do łóżka. Och, jakie to było przyjemne. Mamusia powiedziała, że czuła po prostu, że jesteśmy gdzieś na drodze i tatuś powinien wyjechać pługiem śnieżnym. To całe szczęście, że mamusia tak czuła. W przeciwnym razie musielibyśmy siedzieć całą noc u szewca. Koniec. Zapraszam do proponowania mi w komentarzach książek, które z chęcią byście wysłuchali na moim kanale.